A więc tak, zawór stałociśnieniowy, znaczy się rozdzielacz stałociśnieniowy jest już częściowo podpięty. Tutaj w dniu jutrzejszym jeszcze muszę sobie trójnik dokupić tutaj, żeby stąd wpiąć się w tamten wąż, w tamten wąż tam z tyłu. Żeby jednym powrotem, żeby tutaj już nie wiercić kolejnych otworów. Nie wiem, czy to tak może być. Wydaje mi się, że raczej tak, że to nie będzie nic rzutowało. Tam już mam to wstępnie pospinane, popodpinane. Tutaj jeszcze podepnę lance. Tak, tutaj kiedyś były jakieś tam filtry liniowe. No i podejrzewam, że trzeba będzie je kupić na nowo. Na nowo je zamontować właśnie już przez te liniowe filtry podepnę jutro. No co, pompa sobie siedzi. Jutro ją tutaj dokręcę. Podokręcam wszystko elegancko. Ewentualnie jak tam przewód troszeczkę trzeba będzie skrócić, to go skrócę. No i co? No i chyba w sumie tyle, tak? Tutaj jeśli chodzi o ustawianie tego rozdzielacza, to też już patrzyłem, jak go skalibrować, jak go ustawić sobie. Także tutaj podejrzewam, że też z pierwszego uruchomienia zrobię Wam filmik, jak to wszystko wygląda, jak to się ustawia, jak to się reguluje. No i cóż, bardzo fajnie mi się to wszystko podoba, bo wszystko sobie bardzo leciutko chodzi, klika ładnie, tak. Będzie na pewno dużo bardziej żywotne, aniżeli taki ten zwykły rozdzielacz, który był gdzieś tutaj wcześniej, tak. O ten właśnie tutaj, taki zwykły, najprostszy, nie? Ale tutaj tak, to już nie działało, tak, to już graniczyło z cudem, żeby to obrócić. Nawet chyba się w sumie nie dawało już obrócić. Tutaj ten zawór, no to jeszcze działał, ale to mówię, to wszystko jakoś tak topornie, ciężko chodziło. Te sekcje też jeszcze wszystkie działały, tak, wszystko było ok z nimi. Tylko że mówię, no jakoś tak poszedłem za nowym, ale czy za lepszym, no to zobaczymy. Myślę, że to będzie na pewno wygoda swojego rodzaju, tak? Myślę, że to będzie fajnie funkcjonowało wszystko. Mówię, tutaj gdzieś nie byłem przygotowany do końca, nie myślałem, że tyle rzeczy tu będzie jeszcze potrzebne. Dlatego mówię, właśnie dzisiaj się za to wziąłem, bo okazało się, że tutaj jeszcze wąż będzie potrzebny 32 z tego co pamiętam. Jeszcze tego węża będzie potrzeba do podpięcia lancy, tak, tutaj przedłużyć, tutaj do mieszadła, do rozwadniacza tego na górze, który jest, tak, też trzeba będzie to wydłużyć ten wężyk, bo był po prostu za krótki, tak, wcześniej on tutaj był, tu były wyjścia na górze, nie, on stąd był podpinany, a teraz wyjścia mamy tu na dole, więc z automatu o tyle jest krótszy, tak, więc tam wężyk nie będzie drogi, wymienię sobie to. Tutaj fajnie wszystko leciutko sobie chodzi, tak, bardzo leciutko bym powiedział nawet, nie? Nie wiem, czy to powinno być wykręcone, czy wkręcone, no mówię, tutaj gdzieś jak będę to wszystko ustawiał, to będę się bawił tym i będę sprawdzał, nie, czystą wodą go zaleję, żeby tutaj żadnej cieczy nie marnować. No myślę, że ustawię sobie go na jakieś 3 bary, może 4 bary.
No 3 albo 4, tak. Fajna sprawa właśnie z tym stałociśnieniowym jest, bo niezależnie ile sekcji mamy załączonych, tak? Czy mamy jedną sekcję załączoną, czy mamy trzy sekcje załączone, tak? To cały czas takie samo ciśnienie trzyma. A w tamtym starym rozdzielaczu, no niestety trzeba było wajchować tutaj tym zaworem, tak? Tym zaworem, który był tutaj z tej strony, trzeba było kręcić cały czas non-stop, żeby jakoś to ciśnienie sobie wyregulować, nie? Mówię, dlatego tutaj również poszedłem za większą pompą, tak, bo ten rozdzielacz stałociśnieniowy tutaj będzie sobie świetnie z tym współpracował. No i zawsze większy wydatek pompy się przyda, nie? Tutaj myślę, że jeszcze trzeba będzie pomyśleć o wymianie końcówek, nie? No bo na chwilę obecną kupować nowy opryskiwacz, myślę, że to średnio się opłaca, tak? Bo żeby kupić jakiś tam przyzwoity w miarę opryskiwacz, to trzeba by było teraz wyrzucić pewnie gdzieś koło 4-5 tysięcy. Tutaj wydam 1000 złotych, no około 1000 wydam plus minus i będzie sobie to wszystko fajnie, fajnie, fajnie funkcjonowało. Dobra, myślę, że to na chwilę obecną z dnia dzisiejszego tyle. Jutro podepnę to, jutro, czyli w piątek, pospinam te filtry liniowe, pozapinam, pozakładam to, wezmę jeszcze do tego biznesu, dołączę, wymienię dyszę, tak, powymieniam, chyba założę te mniejsze, tak, drobniejsze, żeby bardziej pyliły. No i co? No i chyba w sumie tyle, tak? Końcówki tutaj wszystkie są dobre. Tam chyba z jednej którejś leciało, ale to ją namierzę później, jak już będę go płukał, to ją wymienię. Oczywiście standardowo gaz w butli się skończył, tak? Zacząłem robotę, no i nie da się niestety skończyć tego pospawać, bo standardowo brakło gazu. <laughs> Trzeba pomyśleć o drugiej butli, nie? Żeby drugą butlę kupić i żeby tutaj ona sobie gdzieś tam stała w zapasie, bo nie jest potrzebna, a nagle, kurde, okazuje się, że jest potrzebna, nie? Mówię tutaj jeszcze jutro na jakieś tam dysze właśnie takie, tak jak tutaj te końcówki, nie dysze, tylko końcówki całe, tak rozpylaczy tutaj od dyndoli to wyrwało się wszystko ze środka. Trzeba to po prostu wyrzucić, wymienić, założyć następne, tak. No i tyle, tak. Tutaj gdzieś na polu się urwała, założona na sznurek, tak. To, co było pod ręką związane, to jest. No i tak jakoś tak chwilę, chwilę wytrzymało. Opryskiwacz ma 10, około 12 lat pewnie. Myślę, że jak na 12 lat to i tak całkiem nieźle, nieźle się trzyma. Gdzieś tutaj jakaś rdza się pokazuje, tak farba odłazi, ale to przy opryskiwaczu, przy nawozach, przy innych rzeczach to nie ma co się dziwić temu, że to wszystko schodzi, że to odchodzi, nie? Jakby był ocynkowany, to wtedy fajnie by to było. Ten ocynk pewnie by nie schodził, nie?
No mówię, jak tutaj jeszcze jakieś sugestie macie, jak to jeszcze można by było poprawić, usprawnić, tak, żeby to praca była przyjemna, fajna. No na pewno fajnie by było na 5 sekcji pracować, tak, bo na tych naszych kawałeczkach fajnie i przyjemnie by się pracowało na 5 sekcji, gdyż często gęsto zdarza się tak, że mamy pole na przykład szerokości 18 metrów, tak, czy na przykład mamy gdzieś tam 20 metrów, nie, bo i takie kawałki są, to wtedy fajnie na tych sekcjach by się rozłączało, fajnie by się działało. Kurde, komary już napieprzają. Dobra, na dzisiaj tyle, nie ma co przedłużać. W dniu jutrzejszym podepnę. Myślę, że jeszcze tam jak chwilę czasu w niedzielę złapię, to wam wrzucę jeszcze w niedzielę albo w poniedziałek z rana filmik wam wepchnę. Obejrzycie sobie, jak to już ustawię wszystko. Tutaj kurde problem mam z tą kartą pamięci, nie wiem co się dzieje, czy ona w GoPro oczywiście, nie? Mam problem z nią i nie wiem, czy to wina kamerki jest, czy to wina karty jest. Muszę podmienić karty, zobaczyć, bo z GoPro zdecydowanie wygodniej się nagrywa, nie? Tutaj z telefonu, no to tak średnio najeża. Dobra, okej. To tyle. Nara.